Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Gościem w sieci dzisiaj jest pan Krzysztof Matyjaszczyk, prezydent miasta Częstochowy. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam pana, witam państwa.
Dzień dobry panu. W tych złych czasach możemy powiedzieć, rozmawiamy o agresji, szanowni państwo, agresji Rosji na Ukrainę. Spodziewał się pan, panie prezydencie, że Rosja może wejść do Ukrainy, wywołać konflikt zbrojny?
Liczyłem na to, że uda się całej społeczności międzynarodowej zażegnać tego konfliktu. Właściwie trzeba było się spodziewać każdego z rozwiązań. No i niestety, ale to najgorsze nastąpiło.
Dobrze, naród, można powiedzieć Rosja, naród, który tyle wycierpiał w II wojnie światowej, w tej chwili sam staje się agresorem. No wiem, że tam jest ogromna dezinformacja w Rosji, ale są osoby, które jednak mimo wszystko wychodzą, protestują, liczą się z tym, że będą represjonowani, może jakieś kary, może będą kary więzienia. Jak pan patrzy w ogóle na postawę narodu rosyjskiego?
Kto wie, czy ten cały konflikt nie jest właśnie spowodowany problemami wewnętrznymi. No i Władimir Putin, chcąc uciec od problemów wewnętrznych, wywołuje wojnę z innym krajem, napada na Ukrainę, aby w ten sposób być może zażegnać inne problemy, problemy wewnętrzne, które Rosja pewnie by miała, gdyby nie ten konflikt zbrojny, który teraz obserwujemy.
To zapytam pana dalej, czy myśli pan, że Rosja odważy się sięgnąć po dawne republiki radzieckie, sięgnąć, nie wiem, może nawet i do Polski, nawet do Finlandii, bo o takich rzeczach też słyszę.
No to by było mało prawdopodobne, żeby ten konflikt rozszerzył się też i na kraje NATO, żeby poszło to w tym kierunku. Natomiast chyba teraz wyrwało się to już spod kontroli i to, co będzie się teraz działo, to będzie lawinowe konsekwencje związane z tym, co już się wydarzyło. Z jednej strony wszelkiego rodzaju solidarne gesty ze strony państw zachodnich, blokujące, ograniczające Rosję w wielu dziedzinach gospodarki i innych, a z drugiej strony no, tragedia ludzi, którzy cierpią i nie wiadomo, w którym kierunku to jeszcze pójdzie i czy się zakończy to na Ukrainie, czy też będą inne plany i pomysły dotyczące tego, jak to może wyglądać. Samorząd nie jest miejscem, w którym prowadzi się politykę zagraniczną. My owszem, mamy naszych koleżanki i kolegów po różnych stronach granic i po zachodnich stronach, w których już nie ma tych granic, bo Unia Europejska jest jedna, ale też i po wschodnich na Ukrainie i w innych krajach byłego Związku Radzieckiego.
No właśnie chciałem pana o to zapytać, bo Częstochowa ze szczególnym chyba sentymentem, szczególnym wzrokiem patrzy na te wschodnie rubieże.
Na Ukrainę, bo tam macie Państwo partnerskie miasta. Domyślam się, że też partnerskie miasta są w Rosji i też tak do końca nie wiadomo, co zrobić. Polska reprezentacja powiedziała, że nie zagra z Rosją. Teraz nie wiem, czy wypadałoby zerwać wszelkie stosunki z merami, z miastami w Rosji, a bardziej zawęzić tą współpracę, jeszcze zwiększyć współpracę z Ukrainą. Powiedzmy o tych stosunkach. Państwo dzwoniliście do tych merów na Ukrainie, jaka tam jest sytuacja? Macie mniej więcej ogląd, macie kontakt z nimi?
Wysłaliśmy wczoraj do tych miast ukraińskich, z którymi mamy relacje, z którymi współpracujemy, bo mamy status miasta partnerskiego czy bliźniaczego, czy też wspólnie razem uczestniczymy w stowarzyszeniach takich jak Stowarzyszenie Zrzeszające Miasta Laureatów Nagrody Europy. Są już pierwsze odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź przyszła z Iwano-Frankowska. Podają nam listę tych portali, tych stron internetowych, które informują, a nie dezinformują o sytuacji na Ukrainie, tak żebyśmy mogli mieć dobre i rzetelne informacje na temat tego, co się tam dzieje, bo wiele jest dezinformacji w tym zakresie, a także przesłali nam listę takich rzeczy, które mogłyby im się przydać w obecnej sytuacji. W związku z tym my też będziemy starali się na tę ich prośbę odpowiedzieć i to, co będzie możliwe, zebrać i wysłać im w ramach pomocy. Tym bardziej, że od poniedziałku też startujemy z akcją. Taką akcją, jak zwykle robiliśmy, akcja pomocy dla Polaków na wschodzie, to teraz od poniedziałku przez 3 tygodnie w częstochowskich szkołach będziemy zbierać produkty takie, które mogłyby się przydać u naszych partnerów na Ukrainie, czyli albo to będzie żywność o długim terminie przechowywania, albo to będą środki czystości, albo to będą jakieś materiały takie typu śpiwory, koce, które mogą się przydać po prostu w tej sytuacji, w jakiej znaleźli się nasze koleżanki i koledzy zza wschodniej granicy.
Iwano-Frankowsk to jedno miasto, ale chyba są też inne miasta, Charków, Lwów. Wiem, że Państwo też tam próbowaliście się połączyć, dowiedzieć, jaka jest sytuacja.
Przerwał się kontakt z Charkowem. Wiem, że Charków jest teraz oblężony, w związku z tym nie wiem, czy nie są to jakieś tego typu problemy, że możliwe, że już tam jest problem z samą komunikacją. Natomiast z inne miasta odpowiadają. Były wysłane na samym początku SMS-y, odpowiedzieli na te SMS-y, że dziękujemy, że pamiętacie o nas, że solidaryzujecie się z nami, że jesteście z nami. No i w ślad za tymi SMS-ami z wczoraj poszły zaraz wczoraj po południu jeszcze listy do tych miast i niektóre już dzisiaj rano zaczęły odpowiadać na te nasze listy. Oprócz tego też jako szef Stowarzyszenia Miast Laureatów Nagrody Europy, bo Częstochowa przewodniczy w tym stowarzyszeniu, wysłałem dzisiaj rano listy do ponad 80 europejskich miast, aby też pamiętali o swoich koleżankach i kolegach z Ukrainy, aby solidaryzowali się z nimi, aby pokazywali, że są z nimi, wspierają ich i jeżeli tylko te miasta ukraińskie będą czegoś potrzebowały, to żeby mogły liczyć na wsparcie ze strony miast europejskich.
Panie prezydencie, te relacje między Polską a Ukrainą, patrząc na historię, no nie są najłatwiejsze. Były trudne momenty, były lepsze momenty, były takie momenty, gdzie bardzo wrogo patrzyliśmy na siebie, ale dzisiaj w tej sytuacji, w tym trudnym czasie rodzi się nowa historia. Tamto należy chyba zapomnieć i wyciągnąć tą rękę pomocną, bo Ukraina będzie pamiętać takich przyjaciół.
Przecież nasza historia pokazuje, że kiedyś z Niemcami było bardzo źle, można było powiedzieć, jeszcze pewnie gorzej niż z Ukrainą, a dzisiaj Niemcy są dobrym partnerem w relacjach międzynarodowych. W bardzo wielu przypadkach właśnie współpracujemy i z naszymi sąsiadami zza jednej czy drugiej granicy. Gdybyśmy spojrzeli na przykład na Stowarzyszenie Miast Laureatów Nagrody Europy, 81 miast europejskich, które dostały już Nagrodę Europy, które spełniły wiele europejskich standardów, żeby być na tym poziomie. Dzisiaj w tym stowarzyszeniu szefem jest Polak, czyli mówię tutaj o Częstochowie i o sobie, a wiceszefami jest Niemiec z Altötting i Ukrainiec z Charkowa. W związku z tym to pokazuje, że takie stowarzyszenie pracuje ponad podziałami, bo najważniejsze jest to, żeby nasze lokalne społeczności mogły liczyć na swoich włodarzy, żeby ci włodarze mogli wymieniać się dobrymi praktykami z różnych stron, żeby mogli być bardziej skuteczni w zarządzaniu miastem, w rozwiązywaniu różnego rodzaju problemów, żeby ta współpraca rzeczywiście przynosiła realne efekty, których oczekują przecież od nas mieszkanki i mieszkańcy.
Mówił pan o tej akcji w szkołach, która rozpocznie się od poniedziałku, bo dzieci wracają po feriach do szkół. Trzytygodniowa akcja, wiadomo, wywieszona flaga to też jest jakaś forma poparcia. A mam pytanie, bo z mojej wiedzy wynika, że w Częstochowie chyba żyje, nie wiem, czy tymczasowo pracują tutaj, czy już na stałe osiedlili się około 10 tysięcy Ukraińców. To są rodziny, to są dzieci, które też chodzą do szkoły. Czy oni jakąś pomoc psychologiczną również dostaną? Bo to dla nich też bardzo trudny moment, bo tam rodziny zostały, bo nie wiedzą, co się dzieje, tak jak chociażby w Charkowie.
Wiele naszych działań jest skierowanych również do wewnątrz, a więc do tych przedstawicieli, do tych obywateli Ukrainy, których już mamy na swoim terenie. Czy to będą dzieci w naszych szkołach. Tutaj wczoraj poszły już maile do dyrektorów szkół, żeby od poniedziałku dyrektorzy zapewnili na swoim terenie, w swoich szkołach pomoc psychologiczno-pedagogiczną, szczególnie dla tych dzieci, które są dziećmi z Ukrainy, gdzie na pewno te obawy są większe niż w przypadku dzieci i młodzieży polskiej. Oprócz tego będzie otwarty również od poniedziałku punkt taki informacyjno-pomocowy, w którym Ukraińcy będą mogli, przebywający tutaj u nas, pracujący tutaj u nas w Polsce, będą mogli dowiedzieć się więcej na temat tego, na jaką pomoc, w jakim zakresie mogą liczyć. Przy czym pamiętajmy też przede wszystkim, że jeżeli chodzi o koordynację wszelkiego rodzaju działań związanych z obcokrajowcami czy z osobami, które u nas są, to tego typu działania prowadzą organy centralne, a więc bardzo wiele będzie zależało od Straży Granicznej, od jednostek wojewody, bo to oni zajmują się sprawami międzynarodowymi, to oni zajmują się tymi sprawami, które dzisiaj dotyczą na przykład społeczności ukraińskiej. Na pewno miasta, samorządy będą starały się ulżyć w wielu różnych sytuacjach, ale pamiętajmy, że podstawowe decyzje i możliwości leżą w rękach organów centralnych.
Za chwilę Ukraińcy mogą bardzo licznie przekraczać polsko-ukraińską granicę. Czy jesteśmy przygotowani na ich przyjęcie? No wojewoda może zadzwonić do pana, powiedzieć: panie prezydencie, proszę przygotować 200 mieszkań. Mamy takie lokale, żeby przyjąć tych uchodźców?
W pierwszej kolejności będą to lokale, których w Częstochowie jest wcale nie mało, bo będą to lokale związane z ruchem turystycznym czy pielgrzymkowym. Mamy na swoim terenie hotele, domy pielgrzyma i wiele różnych miejsc noclegowych, które są w dyspozycji i w pierwszej kolejności tymi lokalami będzie dysponował wojewoda. Jeżeli będą jakieś nadzwyczajne sytuacje, no to będziemy oczywiście współpracowali z organami wojewody, z organami administracji centralnej po to, żeby odpowiedzieć na te potrzeby, które mogą się w trakcie tego konfliktu, tej sytuacji, która zafunkcjonowała w Europie, odnaleźć.
Pan rezerwuje już jakieś finanse na ten cel? No bo będą potrzebne pieniądze przecież.
Mamy zarezerwowane finanse w budżecie miasta z myślą o bezpieczeństwie mieszkańców naszego miasta, z myślą o sytuacjach kryzysowych, bo to jest kolejna rezerwa, która jest w budżecie miasta. Co prawda plany były inne przeznaczenia tych środków, ale jeżeli będzie taka potrzeba, żeby tutaj na naszym terenie przygotować jakieś specjalne działania, no to będziemy starali się w ramach tego, co już mamy w budżecie, bądź też po decyzji Rady Miasta, jeżeli taka będzie potrzebna, przygotować się do wszelkich przedsięwzięć, które mogą mieć miejsce. Jest zapowiedziana konferencja z wojewodą, w związku z tym w najbliższym czasie dowiemy się, jakie będą działania wojewody, czy w ogóle organów centralnych, w jakim zakresie samorząd będzie mógł w tych sytuacjach pomagać.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za rozmowę. Miejmy nadzieję, że w poniedziałek obudzimy się trochę w lepszym czasie, z lepszymi wiadomościami. No i miejmy nadzieję, że Polska tylko będzie pomagać Ukraińcom, że nie trzeba będzie walczyć o tą wolność. Bardzo dziękuję. Pan Krzysztof Matyjaszczyk, prezydent miasta Częstochowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.